Mów przez dwadzieścia sekund o swoich planach na nowy rok, a wygrasz blender od BlendyGo. Czas start.
Okej, mój nowy rok spędzę jak zwykle, czyli na skiturach, najprawdopodobniej w Szczyrku na Skrzycznem. Będziemy bawić się, tańczyć, śpiewać do tego momentu, aż po prostu podłoga po prostu legnie w gruzach w schronisku i wszystko się rozsypie. A później zjazd.
Super, dawaj dalej, bo jeszcze mamy.
I teraz y, będzie dużo zabawy, śniegu i będzie szampańska zabawa.
Okej, super, super, no udało się. W takim razie proszę bardzo, dla ciebie w ogóle pod kolor kurtki.
Pięknie dziękuję, dziękuję bardzo, dziękuję.
<laughs> Proszę bardzo, w ogóle powiedz, czy kojarzysz BlendyGo?
Oczywiście, że tak. To jest, to, to było moje plan, marzenie, żeby kupić sobie.
O!
Skoro przyszedł Mikołaj wcześniej, to <laughs> jestem mega szczęśliwa.
Okej, no to super, no to mam nadzieję w takim razie, że właśnie e, nowy rok tutaj zacznie się od postanowień też z BlendyGo, właśnie jakieś smoothie, e, czy zdrowe żywienie, czy super.
Ja jestem takim fitness świrem pilatesowym, więc akurat będą e, na siłkę szejki i smoothiki i wszystko.
O! Idealnie! On jest bezprzewodowy, pewnie wiesz, nie muszę ci mówić.
Tak, wiem, wiem.
Powiedz mi proszę, czy e, obserwujesz BlendyGo?
Jeszcze nie, ale teraz mogę zacząć.
Gdybyś e, teraz obserwowała, to byśmy dały ci stówkę, ale następnym razem jak się spotkamy, no to oczywiście już będziesz miała zaobserwowane i będziesz miała dodatkową stówkę.
Cześć. Jasne. Jasne, już. Już.
Życzę ci wszystkiego, co najlepsze w nowym roku i dziękuję.
Mega dziękuję nawzajem.